Cześć, tu Marta. Mamy połowę maja, to jest idealny czas na to, żeby wykonać magiczne triki na naszych bylinach. Dzisiaj pokażę Wam dokładnie, właśnie z sekatorem, na czym polega Chelsea Chop, co można zrobić, jeżeli byliny Wam się wywalają, przewracają, chcecie na przykład przedłużyć ich kwitnienie albo chcecie przesunąć ich kwitnienie. Wszystko tutaj dzisiaj będziemy działać dokładnie nad tym, także zapraszam, bierzemy się do pracy. O Chelsea Chop opowiadałam Wam już wielokrotnie, ale dzisiaj pomyślałam sobie, że ja to z Wami zrobię, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Dlaczego tak się nazywa Chelsea Chop? To jest oczywiście technika cięcia bylin, która jest znana prawdopodobnie od setek lat i używana przez ogrodników. Natomiast ponieważ wykonuje się ją w okolicy 20 maja, a wtedy właśnie ma miejsce Chelsea Flower Show, to tak się nazywa Chelsea Chop. Jest to taka technika, która pomaga nam w przypadku bylin przede wszystkim takich, które Wam się wykładają. Mogą to być na przykład kocimiętki, czy na przykład rozchodniki. Macie na przykład wielkie kwiaty rozchodników, ale Wam się wywalają na rabatach. Kocimiętka Wam się rozkłada. Czasami można ją zastosować, żeby przedłużyć czas kwitnienia bylin. Możemy zrobić tak, że zetniemy tylko część rośliny i będzie część kwitła szybciej, część później. Możemy całkowicie ściąć bylinę w danym miejscu, tak że to kwitnienie będzie przebiegało 3 tygodnie później. Być może macie je na rabacie i denerwuje Was, że na przykład kocimiętka Wam kwitnie za wcześnie, a czekacie na róże i chcielibyście, żeby to było właśnie 2-3 tygodnie później. Wtedy robimy to nieco inaczej. Także teraz pokażę Wam różne techniki, na czym one polegają i przy okazji pobierzemy sobie takie kawałki naszych roślin, ukorzenimy i będziemy mieć darmowe rośliny. Także dzisiaj będzie same, same super, superzaste rzeczy. Zacznijmy od kocimiętek. Z kocimiętkami w zależności od tego, jaki chcecie osiągnąć efekt, możecie ciąć je na różne sposoby. Jeżeli na przykład kocimiętki macie przed różami i chcielibyście, żeby kocimiętka zakwitła równo z różami, teraz jest dobry czas, żeby ściąć je o mniej więcej połowę, 1/3. W tym momencie zetniecie te pąki, które są już zawiązane, ale kocimiętka zakwitnie Wam później razem z różami. U mnie jest tak, że na rabacie mam czosnki, a potem mam róże i chciałabym, żeby kocimiętka cały czas była fioletowa. Dlatego robię tak, że połowę rośliny, tę tylnią część ścinam teraz i ta część zakwitnie mi wtedy, kiedy będą kwitły róże, ale ta frontowa część kocimiętki zakwitnie mi teraz, kiedy będą kwitły czosnki. Kocimiętki są już dość duże, starsze i to świetnie na nie wpływa. Natomiast jeżeli macie kocimiętki, które Wam się od razu rozkładają, to warto właśnie w połowie maja ściąć je naprawdę o połowę, o 1/3, tnąc każdy pęd, ale ja to najczęściej tak wiecie, łapię i po prostu tnę, tak nie patrząc za bardzo w którym miejscu.
I wtedy one będą miały mniejszą tendencję do pokładania się. Też oczywiście możecie kupować odmiany, które mniej się wykładają, Prussian Blue czy Cat's Pajamas, one też są bardziej zwarte i krępe. Jak to robię? Od razu Wam pokażę. Biorę sobie po prostu tę tylnią część kocimiętki, mniej więcej połówkę, tak, ale jak zetniecie jeden pęd więcej, nic złego się przecież nie stanie. I ścinam o połowę. Po prostu wchodzę z sekatorem i tnę właśnie połówkę, natomiast ta frontowa część zostaje tak jak była i ona nam się pięknie tutaj zakwitnie. Kiedy skończy kwitnąć, zaraz po kwitnieniu, jak tylko widzę, że one tracą kolor, też ścinam je o mniej więcej tyle, ile było z kwiatami, też około połowy. Wtedy ta część, którą zetniemy dzisiaj, zakwitnie nam, ona się wyłoży na to i cały czas manipuluję tym okresem kwitnienia i cały czas te kwiaty, tutaj jest zawsze kawałek fioletowego i przy czosnkach, i przy różach, a potem nawet przy tych innych bylinach, które będą kwitły w późniejszej części lata. Jak już tak ciacham i ciacham tę moją kocimiętkę, w szczególności ten tył, który też nie chcę, żeby zachodził na róże. Bardzo dobrze tutaj jest wyciąć dużą część tych, ale jak przechodzę, to widzę, że tulipany już przekwitły i to jest czas, żeby je ogłowić. Ogławiamy po to, żeby roślina nie wysilała się na zawiązywanie nasion. Nasiona są w tej części tutaj i po prostu ucinamy tę część, żeby roślina już nie posyłała tej energii w produkcję nasion, tylko żeby cała energia poszła nam do cebuli. Jest duża szansa, że ta cebula będzie nam kwitła w przyszłym roku. Oczywiście nie z każdymi tulipanami tak będzie, ale zakładamy, że ogławiając je tak będzie najlepiej. I zostawiamy liście, aż się zeschną. Mają być żółte, suche i wtedy właśnie je usuwamy. Dlatego tak bardzo często sadzę tulipany właśnie pomiędzy kocimiętkami, bo jak te liście usychają, to ja ich nie muszę widzieć, bo kocimiętka je zasłania. Kocimiętki zostawiam sobie na później, wiecie, że ja mam ich kilkadziesiąt, także będzie to po prostu pół dnia pracy, ale jakie inne byliny można też potraktować właśnie Chelsea Chop? Moi ulubieńcy to penstemony. U mnie penstemony namiętnie wywalają się na rabatę, rosną piękne, wysokie, a potem jest gleba. Kolejna roślina to rozchodnik. Jeżeli macie rozchodniki w miejscu, które nie jest super słoneczne, albo macie bardzo żyzną ziemię, To rozchodniki rosną Wam wielkie, mają piękne, duże kwiaty, ale potem jest wywrotka. No i właśnie Chelsea Chop możemy temu zapobiegać. Kwiaty może nie będą tak olbrzymie, ale będą niżej i będzie ich więcej. Dla mnie jest to dużo lepsza opcja, bo ja wcale nie chcę, żeby one dorastały mi prawie, że wiecie, do uda, tylko chcę, żeby były nisko i żeby tych kwiatów było dużo. Zawsze lepiej też dla zapylaczy. Kolejna bylina, na której możecie wykonać tę technikę, to także floks wiechowaty. Jeżeli wasze floksy się wywracają albo chcecie właśnie opóźnić ich kwitnienie, mieć trochę mniejszych kwiatów, ale więcej, też można to zrobić teraz. Ja moje floksy wspieram tymi takimi obręczami, ale spróbuję, słuchajcie, na paru. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jaki będzie efekt. Są też takie byliny, z którymi ja nie mam problemu, jeżeli chodzi o wywrotki, mam dużo kwiatów, takie jak jeżówki czy rudbekie, ale bardzo często czytając różnego rodzaju podręczniki czy artykuły na angielskich stronach, też można ich kwitnienie opóźnić. Jeżeli na przykład macie, nie wiem, jakąś imprezę, na której chcielibyście, żeby wasze rudbekie były właśnie takie super i chcecie, żeby to było 3 tygodnie później niż jest zwykle, to też jest metoda. Natomiast ja moich jeżówek czy rudbeki nie ruszam. Ta technika, chociaż nie dotycząca bylin, też dotyczy róż. Gdybyście chcieli, żeby wasze róże zakwitły nieco później, też możecie teraz te pędy poobcinać i one zakwitną później. Także to też jest sposób na przedłużanie, można ściąć połowę, można ściąć wszystko. Tutaj to wszystko zależy od tego, jaka jest wasza potrzeba dotycząca tej rośliny. Ruszamy do rozchodników. Tutaj na rabacie przy mojej glicynii mam rozchodniki, ale najpierw o glicynii Wam powiem. To jest odmiana ametyst, roślina, którą <laughs> mam tutaj naprawdę bardzo długo. I cięłam ją tak jak trzeba, czyli 2 razy, jedno cięcie w sierpniu, drugie cięcie w lutym, w marcu. W różnych latach próbowałam różnie. No nie bardzo chciała kwitnąć. Jeżeli oglądacie moje relacje na Instagramie, to wiecie, że czasami zakwitała 3 kwiatkami, 7 to był rekord też jednego roku, no ale w tym roku to jest wreszcie to, co ma być. Także bardzo się cieszę, że tak pięknie zakwitła i fantastycznie pachnie. W swoim życiu widziałam bardzo wiele wisterii, czyli glicynii i one nie wszystkie pachną tak pięknie. Czasami mają taki zapach, że mi zupełnie nie pasował. Także kupiłam ją wiele lat temu i czekałam na te pierwsze kwiaty dobrych parę lat. Być może ona była z nasiona, bo wtedy one rzeczywiście kwitną po 10 latach. Ciężko powiedzieć. Natomiast czekałam, czy będzie ładnie pachniała. I tak jest. Na szczęście pięknie pachnie. No dobra, ale ja się zachwycam, słuchajcie, codziennie przychodzę, robię sobie zdjęcia, wącham kwiaty, bo tyle się naczekałam. I czasami to tak jest, że jak czekamy na jakąś roślinę tak długo, to potem to jest naprawdę niesamowita radość, jak zakwitnie. Ale o rozchodnikach miałam opowiadać. Tutaj mam rozchodnik Matrona, który rośnie sobie tutaj dopiero pierwszy rok, ale też od razu chcę na nim wykonać Chelsea Chop, dlatego żeby właśnie się nie wykładał. Tutaj jest sporo godzin słońca, około 8, natomiast zawsze jest sporo roślin i one mają tendencję do zacieniania się nawzajem. Tutaj będę wycinać mój wilczomlecz, który włazi po prostu na wszystkie rozchodniki, chociaż był już pielony. Także plastikowe, <laughs> gumowe rękawiczki, bo on naprawdę ma mocno alergizujące soki. Usunę to, co jest wokół rozchodników.
W przypadku rozchodników wytnę połowę rośliny. Będę tutaj ciąć naprawdę mocno. Można z tych wyciętych kawałków zrobić sobie bukiet, ale one fantastycznie się ukorzeniają. Możecie pozyskać w ten sposób darmowe rośliny. Zetnę je za sekundkę, Wam pokażę, jak będę je przygotowywać do tego mojego wazonika z wodą. Ukorzenimy i posadzimy kolejne rośliny w ogrodzie. Ja tutaj mam plan, żeby tych rozchodników było więcej, bo myślę, że to jest dla nich świetna miejscówka. No dobra, słuchajcie, wszystkie ścięte. Teraz czas je wrzucić do naczynia z wodą. Będziemy je tam ukorzeniać. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Może pójdziemy na taras. To jak ukorzenić nasze rozchodniki? Te ścięte fragmenty, ściąłam mniej więcej około połowy rośliny. Usuwamy tylko dolne liście. Zostawiamy kilka na górze. Możecie usunąć, zostawić tylko samą górę. Ja czasami zostawiam troszeczkę więcej, bo będą po prostu ładnie wyglądały. I wkładam do naczynia z czystą wodą, tak żeby dotąd mniej więcej były w wodzie. One powinny się bardzo szybko ukorzenić. Słyszałam też, że bez problemu ukorzeniają się takie ścięte włożone do ziemi. Też spróbuję parę, jak będę ciąć tam później kolejne. Nie dość, że one mają taki piękny wygląd, wyglądają jak sukulenty, także fajnie wyglądają jak taki element liściasty w kompozycji, jeżeli chcecie zrobić sobie na przykład bukiet. Nie musicie przecież też ich ukorzeniać, może nie chcecie już więcej rozchodników. Czyli można użyć właśnie do bukietu, a może chcecie właśnie ukorzenić, mieć więcej darmowych roślin, to też jest super pomysł. Około 3 tygodni powinny nam się ukorzeniać, potem można przesadzić na nasze grządki. Ten mój bukiecik będę trzymać na parapecie w kuchni, to jest dość słoneczne miejsce, tylko właśnie trzeba pilnować, żeby woda Wam nie odparowała i żeby te łodygi były naprawdę porządnie posadowione. Jeżeli macie jakieś krótsze pędy, ja potem przełożę te krótsze do innego naczynia, a te, które są dłuższe, zostawię w tym większym i regularnie wymieniam wodę. Ja z reguły, tak jak wiecie, podlewam moje kwiaty, to sprawdzam, czy tam te wszystkie moje szczepki mają wystarczającą ilość wody i sobie wtedy dolewam świeżej, czy po prostu przepłukuję pod kranem. Czekamy. Zobaczymy, kiedy będą korzenie. Kolejny przystanek, moje penstemony, one wiecznie wywracają się na rabacie. Mocne cięcie będzie wskazane. Tutaj mam moje penstemony, co roku właśnie rosną takie wielkie, także tutaj cięcie jest dość konkretne. O połowę skracam całą roślinę, liczę na to, że dzięki temu te kwiaty będą niżej i będą się dużo lepiej trzymały. Będę też je obserwować, jeżeli okaże się, że znów się wykładają, to założę im też te obręcze. Ale cięcie tutaj mocne, połówka, dokładnie zaraz za liściem ścinam, tutaj już patrzę na pęd, nie tnę sobie tak dowolnie, tylko tnę dokładnie zaraz za liściem około pół centymetra nad tym rozgałęzieniem. Połówka.
Penstemony ucięte. Ja mam nadzieję, że Wy napiszecie mi, czy już próbowaliście Chelsea Chop, jak Wam się sprawdza, czy próbowaliście ścinać całe rośliny, może manipulujecie tylko połówką, może 1/3, na jakiej wysokości tniecie. Jeżeli próbowaliście, podzielcie się i napiszcie, jakie macie takie rośliny, które Wam się na rabatach wywracają i jak sobie z tym radzicie. Już pokazywałam Wam w poprzednich wideo, jak je podpierać, ale taki sposób cięcia też bardzo często powoduje, że tego podpierania wykonywać nie musimy. Ja ruszam dalej do pracy. Przede mną oczywiście ogławianie tulipanów, wycinanie suchych liści czosnków. Staram się przechodzić przez rabaty właśnie Chelsea Chop. To jest teraz ten czas. Wykonywanie podpór. Bardzo dużo tych prac jednak jest. Mówiłam, że nie ma aż tak dużo, ale ciągle trzeba coś robić. Mam jeszcze do posadzenia pomidory, dalie. To wszystko w przyszłym tygodniu będziecie mogli zobaczyć. No i zaproszę Was oczywiście na piękne wideo o rododendronach, różanecznikach, azaliach. Zaczęły już pięknie kwitnąć, także to jest nasz plan na kolejny tydzień. Jeżeli dzisiejsze Wam się wideo podobało, zostawcie oczywiście kciuki w górę, zasubskrybujcie, żeby nie umknęło Wam, kiedy wychodzą kolejne wideo, a my widzimy się w następnym. Do zobaczenia.